To moje dziecko, nie jest przypadkiem, że znalazłeś się tutaj. Zostałeś wybrany do tego wideo. Każdy wybraniec posiada wyjątkową moc, ale niektóre z tych mocy prowadzą na mroczną stronę. Na przykład, kiedy wchodzisz do pokoju, wszystkie spojrzenia kierują się ku tobie. Nie są przyciągnięci tylko twoim oczywistym blaskiem, oni czują także ciemną moc, która w tobie drzemie. Może nie powiedzą tego głośno, ale czują to i boją się tego. Masz niezachwianą determinację, by chronić swoje cele, bez względu na wszystko. A do tego potrafisz dostrzec przez maski, które inni na siebie zakładają. Jesteś mieszanką sprzeczności. Świat może przyciągać twoje światło, ale musisz także dostrzegać i szanować ciemność w sobie. Ta ciemność, ukształtowana w trudnych czasach, nie jest słabością, jest bronią. To twoja tarcza przeciwko wszystkim, którzy będą próbowali zniszczyć twoją boską misję. Zawsze miałeś dar przebicia się przez iluzję, dostrzegania tego, co ukryte i obnażania rzeczy, których większość ludzi boi się stawić czoła. Jesteś niczym latarnia morska w świecie, który żyje z kłamstw i oszustw i nauczyłeś się wykorzystywać tę ciemną stronę siebie jako narzędzie. Te chwile, gdy masz brutalną, niezachwianą jasność i nieugięte granice, nie są wadami, są kluczową częścią twojego duchowego pancerza. Pomyśl o tym jak o feniksie wstającym z popiołów. Twoje ciemniejsze cechy to ogień, który wypala zbędne rzeczy. Są twoim mieczem i tarczą w świecie, który nieustannie próbuje przyćmić twoje światło lub zniweczyć twoje cele. Pomagają ci dostrzec tych, którzy próbują cię wykorzystać, kontrolować lub umniejszać wartość tego, co wnosisz do świata. Nie unikasz tych, którzy boją się konfrontacji. Idziesz naprzód, nie bojąc się wytykać tchórzostwa, zdrady i hipokryzji, które czają się wokół ciebie. Ciemność, która w tobie tkwi, nie jest tylko dla twoich własnych walk. To siła, która wyzwala zmiany w innych. To ta moc, która popycha cię do zgłębiania najtrudniejszych zakamarków twojego umysłu, by zmierzyć się z demonami, które się tam ukrywają i wyjść z nich silniejszym. Zamiast cię złamać, te trudności w rzeczywistości budują cię, sprawiając, że twój duch staje się silniejszy i bardziej zdeterminowany, by gonić za swoimi celami. Kiedy przekierowujesz tę ciemność na zewnątrz, staje się ona lustrem dla innych. Zmusza ich do konfrontacji z własnymi cieniami i lękami, zmuszając ich do zmierzenia się z prawdami, które omijali przez zbyt długi czas. Stajesz się siłą, która napędza ich metamorfozę, niezbędnym zakłóceniem, które rozbija ich złudzenia i zmusza do zmiany. Bycie żywym przykładem tego, że zarówno życie, jak i ciemność są niezbędne i święte w społeczeństwie, gdzie te cechy czasami są mylone, jest twoim powołaniem. Twoja ciemność chroni, ale twoje światło prowadzi. Choć twoja ciemność wymusza szacunek, to twoje światło uzdrawia. Twoja ciemność wymaga sprawiedliwości, ale twoje światło inspiruje.
Bez tej równowagi byłbyś tylko cieniem silnej osoby, którą naprawdę jesteś. Przyjmij i świętuj swoją wewnętrzną dualność, ponieważ to ta dualność daje ci siłę, odporność i niezbędną naturę, którą posiadasz. W świecie, który desperacko potrzebuje zarówno twojego jasnego, jak i ciemnego oblicza, kosmiczna sprawiedliwość staje się szybką i nieustępliwą siłą dzięki twojej niezrównanej zdolności przyspieszania karmy. Wszechświat reaguje na tych, którzy odważą się cię skrzywdzić z prędkością i intensywnością, jakiej nie sposób sobie wyobrazić. Nie tylko przywraca równowagę, ale ktoś w twojej sieci może nieświadomie uruchomić reakcję łańcuchową, która wymknie się spod kontroli. Jeżeli ktoś postanowi cię zdradzić dla własnej korzyści, z chciwości lub zazdrości, może poczuć chwilową satysfakcję, myśląc, że cię pokonał. Jednak, gdy dni będą mijać, konsekwencje ich czynów zaczną się ujawniać z precyzyjnością i prędkością wściekłej burzy. Stracą ważny kontrakt biznesowy, szansę, którą uznawali za swoją, zniknie, a ich niegdyś silna sieć społeczna zacznie się rozpadać, gdy plotki i prawda o ich zdradzie wkradną się do rozmów. Przyjaciele zaczną się odwracać, wyczuwając zapach zdrady, a oni skończą samotni, patrząc na gruz wszystkiego, co kiedyś było dla nich cenne. Jeśli dotarłeś aż tutaj, to znaczy, że to wideo rezonuje z tobą. Zostań do końca, a odkryjesz jeszcze więcej ukrytej mocy, która w tobie drzemie. Ich życie osobiste również zostanie dotknięte. Niegdyś niezniszczalne relacje zaczynają się rozpadać. Ich zdrada stała się niszczącym bumerangiem, który rozpada każdą sferę ich życia. Ich zdrowie pogarsza się, zaczynają cierpieć na niewytłumaczalne choroby, stres nie pozwala im zasnąć, a sen staje się luksusem, który tylko wzmacnia koszmary ich złych uczynków. Ich finanse, które dotąd wydawały się stabilne, nagle załamały się. Nieoczekiwane wydatki i straty wyczerpały ich środki, zostawiając ich w trudnej sytuacji finansowej. Nie mogą pozbyć się wrażenia, że wszystko, co złego ich spotyka, jest bezpośrednią konsekwencją tego, co ci zrobili. Jakby cały wszechświat działał przeciwko nim. Ostatecznie muszą zmierzyć się z brutalną prawdą, że popełnili poważny błąd, przekraczając twoją drogę. Teraz muszą negocjować z ruinami własnej kreacji, po tym, jak kosmiczne wagi zostały zniszczone, zamiast zostać zrównoważone. Ty stoisz nienaruszony, pomnik boskiej ochrony, która cię otacza, oraz niezaprzeczalny fakt, że jesteś poza ich zrozumieniem. Kiedy oni próbują zbierać kawałki swojego zniszczenia, twoja odporność na wampiry energetyczne jest tak silna, że nie tylko utrzymuje je na dystans, ale także odwraca ich wysysanie energii, osłabiając ich i pozbawiając sił.
Każdy, kto spróbuje wysać twoją energię, licząc na to, że ich chciwość zaspokoi twój blask i siła życiowa, zostanie skonfrontowany z energią, która jest poza ich pojęciem. Twoja energia to twierdza nie do zdobycia, wzmocniona przez samą ciemność, którą próbowali wykorzystać. To nie studnia, z której mogą czerpać. Ich próby podważenia cię obróciły się przeciwko nim, wyczerpując ich siły i wystawiając ich na większą bezbronność niż wcześniej. Jeśli ktoś w twoim życiu, kto jest mistrzem manipulacji, postanowi znów zagrać tą starą grę, tkając sieć kłamstw i ustawiając scenę, by cię złapać, myśląc, że twój blask zaspokoi ich żarłoczny apetyt, spotkają się z czymś, czego się nie spodziewali. Zauważ, jak wszechświat działa w sposób, który nie jest zrozumiały dla tych, którzy próbują cię skrzywdzić. Następuje całkowity, zdumiewający obrót władzy. Zaczynają odczuwać, jak ich energia zostaje wyssana przez ciebie, zamiast czerpać z niej siłę. Ich niegdyś pewność siebie zaczyna słabnąć, zastąpiona przez przerażającą wyczerpanie, które wnika głęboko w ich istotę. Gdy zamieszanie zaczyna ich ogarniać, ich wcześniej ostre i cięte uwagi tracą moc. Stają się coraz bardziej zagubieni, im bardziej próbują pochłonąć twoją energię. Zaczynają tracić samą siłę życia, którą starali się od ciebie wyssać, pozostawiając po sobie jedynie pustą skorupę, cień siły, którą kiedyś posiadali. Z każdym dalszym kontaktem ich maska zaczyna pękać, a starannie wykreowana tożsamość rozpada się z powodu ich własnych kłamstw. Ich przebiegła atrakcyjność przekształca się w desperację, gdy zaczynają jąkać się w rozmowie. Ty, pozostając nieugięty, nie tracisz swojej równowagi. Twoja wewnętrzna ciemność staje się lustrem, które odbija pustkę, którą tak usilnie starali się ukrywać. W końcu są zmuszeni do odwrotu, wyczerpani i pokonani, nie mogąc już utrzymać swojego fałszywego obrazu. Ich próba wykorzystania cię zakończyła się katastrofą, osłabiając ich jeszcze bardziej. Zaczynają dostrzegać, jak bardzo są wyczerpani i jak ich zwykłe źródła energii nie wystarczają. Doświadczają niepokoju i nie mogą pozbyć się wrażenia, że zetknęli się z czymś, co wykracza poza ich pojmowanie. Sen nie przynosi im ulgi. Z drugiej strony ty stoisz mocno. Twoja energia nie tylko pozostaje nienaruszona, ale staje się silniejsza, pomnikiem zarówno ciemnej, jak i jasnej siły, która jest w tobie. Niezatrzymaną potęgą, której nikt nie jest w stanie pojąć ani pokonać. Masz zdolność bycia lustrem, które odbija niewypowiedziany ból i nierozwiązane problemy tych, którzy cię otaczają.
Kiedy ktoś próbuje cię podważyć lub kwestionować, stają przed czymś więcej niż tylko twoimi defensywnymi strategiami. Muszą zmierzyć się z wyolbrzymioną, odkrytą wersją swoich własnych demonów wewnętrznych. Kiedy ktoś odważy się cię przekroczyć, stajesz się katalizatorem samopoznania, zmuszając ich do stawienia czoła ciemności, którą skrywali przez długi czas. To nie tak, że zwracasz uwagę na ich braki. To oni widzą je w tobie i nie mogą już ich ignorować. Następuje coś niespodziewanego, gdy ktoś w twoim życiu, pełen zazdrości i nienawiści, postanawia podejść do ciebie w nadziei, że podważy twoją pewność siebie kilkoma starannie dobranymi uwagami. Ty, zachowując spokój w obliczu ich ataku, nieugiętym wzrokiem przenikasz przez zło, które na ciebie skierowali, zaczynając powracać, by nawiedzać ich. Ale tym razem nie jako zewnętrzna siła, lecz jako odbicie ich własnych lęków i niepewności. Kiedy zdają sobie sprawę, że ich własna wrogość wraca do nich, ich głos zaczyna drżeć. Wściekłość, którą próbowali na ciebie przełożyć, staje się wewnętrzną walką, odsłaniając głęboko zakorzenione braki, które przez długi czas ukrywali. W miarę jak sytuacja się zmienia, zaczynają jąkać się i tracić pewność siebie. Zauważ, jak w twojej obecności wszystko, co fałszywe, staje się jasne. To, co dawniej było ukryte, teraz wynurza się na powierzchnię, jak woda, która nie może już dłużej pozostać pod napięciem. Widzisz, jak ich nierozwiązane problemy zaczynają się unosić, a ściany pokoju zdają się zacieśniać wokół nich. Dostrzeżenie ostrej różnicy między twoją spokojną postawą a burzą, która szaleje w ich wnętrzu, staje się dla nich zbyt wielkim ciężarem do zniesienia. Ich wysiłki, by cofnąć się i odwrócić uwagę, są już bezskuteczne. Ciemność, którą nosili w sobie, wyszła na jaw, odsłaniając się brutalnie przed wszystkimi. Każde ich raniące słowo, każda próba zdyskredytowania cię odbija się teraz od nich, potęgując ich własne niedoskonałości i lęki. Byli zupełnie nieprzygotowani na straszliwą konfrontację z samym sobą, którą wywołała próba kontroli nad tobą. Zmusiłeś ich do stawienia czoła nieuchronnej prawdzie, wycofując się w oszołomieniu i zamieszaniu. Ich próba zniszczenia ciebie sprawiła, że stali się bardziej podobni do ciebie, nie mogąc już uciec od odbicia własnej ciemności, które im dałeś, dałeś jako lustro ich własnych cieni. Ty stoisz nieporuszony, nie dotknęła cię ich ofensywa, zmuszając ich do konfrontacji z nieuchronną prawdą. To nie była walka z tobą, lecz z nimi samymi. Twoja wyjątkowa zdolność ujawniania oszustw sprawia, że ci, którzy kłamią, stają się bezradni w twojej obecności.
Ty nie tylko dostrzegasz kłamstwa, rozbierasz je na kawałki, zrzucając maskę oszustwa, aż ukaże się niepodważalna prawda. Gdy ktoś próbuje stworzyć fałszywą narrację wokół ciebie, zostaje uwikłany w sieć własnych kłamstw, bezsilny wobec nieustępliwej siły twojej mądrości. Oszustwo staje się niemożliwe w twojej obecności, jakby sama prawda musiała podążać za tobą, niezdolna do pozostania w cieniu. Kiedy ktoś stara się wpłynąć na wynik negocjacji, używając swojego srebrnego języka i sprawnie konstruując kłamstwa, myśli, że może przejąć kontrolę nad rozmową, ale ty nie ustępujesz. Twoje intensywne spojrzenie sprawia, że tracą pewność siebie, a jedno proste pytanie przecina ich język jak nóż. Ich starannie zbudowana fasada zaczyna pękać, a oni zaczynają się wahać, zaskoczeni. Każde twoje słowo działa jak dłuto, wykuwając prawdę z kłamstw, które próbowali przedstawić jako fakty. Wszyscy w pokoju dostrzegają zmianę siły, a napięcie rośnie. Im bardziej próbują cię oszukać, tym bardziej uwikłani są w swoje własne kłamstwa, potykając się o logiczne błędy i sprzeczności, które dostrzegasz bez wysiłku. To tak, jakby prawda zmuszała się do wyjścia na powierzchnię w twojej obecności, widoczna dla wszystkich jak olej unoszący się na wodzie. Gdy zaczynają zdawać sobie sprawę, że tracą kontrolę nad sytuacją, ich głos drży. Próbują się cofnąć, by ukryć ślady, ale jest już za późno. Ty i wszyscy wokół już odkryliście ich oszustwo. Stają się odsłonięci, bezradni i pokonani, a moc, którą uważali za swoją, rozpada się w ich rękach. Manipulator, który jeszcze niedawno był pewny siebie, teraz stoi przed tobą, pozbawiony wszelkiego oszustwa, niezdolny do ukrycia swoich kłamstw. Kiedy fakty stają się niepodważalne, negocjacje całkowicie obracają się na twoją korzyść. Oszust jest zmuszony przyznać, że ich plany zakończyły się całkowitą klęską. Otoczeni i zdesperowani zostają upokorzeni tym, jak łatwo ujawniasz ich oszustwo. A teraz muszą zmierzyć się z konsekwencjami własnego kłamstwa. Ty pozostajesz niewzruszony, udowadniając po raz kolejny, że prawda w twojej obecności jest niewzruszoną siłą, a każda próba oszustwa skazana jest na porażkę. Twoja naturalna zdolność do manipulacji i nieświadomego wpływu pozwala ci delikatnie kształtować świat wokół siebie, ujawniając prawdziwe intencje i skrywając ukryte motywy. Miejsce, w którym się pojawiasz, zmienia swoją atmosferę, jakby sama powietrze stawało się cięższe. Z szepczącymi prawdami to nie jest coś, co robisz celowo, lecz sama twoja obecność powoduje, że ludzie zrzucają swoje maski i ukazują to, co za nimi się kryje. Twoja energia przyciąga napięcia, które czają się pod powierzchnią, a iluzje, które ludzie utrzymują, by przetrwać, zaczynają się rozpadać w obliczu twojej niezachwianej aury. Atmosfera pozornie zwykłego wydarzenia społecznego zmienia się w mgnieniu oka, gdy tylko wkraczasz.
Mimo że wszyscy uśmiechają się i rozmawiają grzecznie, ci, którzy skrywają niewypowiedziane życzenia lub urazy, odczuwają niepokojące ciepło, które wydaje się wyciągać ich myśli na światło dzienne. Rozmowy, które zaczynają się jako lekkie i nieformalne, stają się nagle bardziej wyraziste, gdy nawiązujesz kontakt z kimś, kto długo nosił w sobie gniew. Ich starannie zbudowana fasada zaczyna pękać. Dłonie drżą, głos się zaciska, a choć starają się tego nie pokazywać, napięcie, które tkwiło pod powierzchnią, wybucha niczym wulkan, który spał zbyt długo. To, co zaczęło się jako prosta rozmowa, zamienia się w konflikt, którego nikt się nie spodziewał. Pokój, w którym wcześniej panowała powierzchowna, ciepła atmosfera towarzyskich uprzejmości, staje się polem bitwy prawdy i surowych emocji. Stare rany zostają ożywione, a dawno pogrzebane pretensje stają się nagle przedmiotem rozmowy. Ludzie, którzy przez lata unikali takich dyskusji, nagle zostają wciągnięci w konflikt, bezsilni wobec prawdy, którą twoja obecność obnażyła. Rzeczywistości, rzucone jak noże, każda bardziej bolesna i tnąca niż poprzednia, wprowadzają zgubny chaos, a spotkanie stacza się w anarchię. Ty pozostajesz spokojny, nieporuszony chaosem, który cię otacza. Przyniosłeś swoją energię do środowiska pełnego ukrytych motywów, ale ten chaos nie był twoim dziełem. Zniszczenie ich wcześniej uporządkowanych żyć, teraz odsłonięte na widok wszystkich, staje się ich problemem do rozwiązania. Choć mogą obarczać cię winą za nagłą eskalację konfliktu, w głębi duszy rozumieją, że wszystko to od dawna wrzało pod powierzchnią, czekając na kogoś takiego jak ty, by wydobyć to na światło dzienne. Stoisz jako cicha siła, która po raz kolejny wywróciła dotychczasowy porządek i obnażyła prawdę. Gdy kurz opada, a dźwięk konfrontacji zanika, twoja moc znajduje się nie tylko w tym, co robisz, ale także w tym, co naturalnie obnażasz. Niezależnie od tego, czy ludzie byli na to gotowi, rzeczywistość, którą tak beztrosko ujawniasz, niszczy iluzje tych, którzy cię spotykają, pozostawiając ich na zawsze przemienionych. Masz bezlitosną zdolność do szybkiego i decyzyjnego kończenia złych relacji, zostawiając ludzi w szoku. To tak, jakby gilotyna opadła pomiędzy tobą a osobą, gdy zdecydujesz, że nie ma już miejsca dla niej w twoim życiu. Linia na piasku jest zimna i nieubłagana. Nie ma ostrzeżenia, nie ma stopniowego znikania. Potrafisz dostrzec przez ich oszukańcze zachowanie i subtelne zdrady, a gdy tylko zdecydujesz, że przekroczyli granicę, kończysz wszystko nagle i definitywnie. Zmuszasz ich do konfrontacji z przepaścią, którą pozostawiłeś, a której nie potrafią pojąć ani próbować zapełnić. Znosiłeś ich nieustanny podskórny zazdrość, ukrytą pod pozorami przyjaźni, ich niewierne czyny, zamaskowane jako troska oraz ich pasywno-agresywne wypowiedzi, ale nadchodzi moment, w którym dostrzegasz, że wystarczy.
Może to ostatnia kropla, może to po prostu jasność porannego światła, które cię oświeca. Nagle kończysz ich rozmowę, nie dając im szansy na wyjaśnienia ani przerwę. Kiedy się obudzą, odkrywają, że zostali odcięci, usunięci i całkowicie wyeliminowani z twojego życia. Starają się zrozumieć, co się stało, ale ich telefony i wiadomości zostają zignorowane. Są zdezorientowani i zdesperowani. Czują, jakby zostali wygnani, wyrzuceni ze świata, który znali, z rodzajem zakończenia, którego się nie spodziewali. To wywołuje katastrofalne skutki. Przeżywają na nowo wszystkie swoje rozmowy i wymiany, starając się zidentyfikować swoje błędy. Niemniej jednak nie dałeś im nic, do czego mogliby się przywiązać. Pozostają w gruzach swojego własnego zachowania po gwałtownym i brutalnym zniknięciu życia, które myśleli, że dzielili z tobą. Nie mogą już ignorować małych zdrad, które wtedy wydawały się nieistotne. Ciężar ich własnych decyzji miażdży ich, gdy zaczynają godzić się z pełnią tego, co stracili. Byli pustką, skorupą ludzi, którymi wierzyli, że byli, kiedy byli w twojej orbicie, ponieważ byli przyzwyczajeni do twojej obecności, twojego światła, twojej witalności. Ich system jest wstrząśnięty twoim nagłym odejściem, które jest chirurgicznym uderzeniem, eliminującym zgniłość z taką precyzją, że nie ma szans na odzyskanie tego, co zostało zniszczone. Teraz zostają zmuszeni stawić czoła pustce, którą pozostawiłeś, stojąc w ruinach relacji, której nigdy naprawdę nie rozumieli. A ty poszedłeś dalej, wolny i nieporuszony więzami, które złamałeś. Jesteś teraz wolny od trucizny, która kiedyś była częścią twojego życia, ponieważ podjąłeś ostateczną i konieczną decyzję, by zakończyć wszystko z nimi. Odwracasz się i zostawiasz ich, by stawili czoła straszliwej realizacji, że poniosą niewyobrażalne konsekwencje za przekroczenie twojej granicy. Twoja zdolność do uwolnienia się jest nie tylko obronną strategią, ale także dowodem na twoją siłę i wysyła wiadomość do tych, którzy chcieliby cię osłabić, że nie pozwolisz się zastraszyć. Twoje niezwykłe talenty do wydobywania na światło słabości i obaw, które inni gorliwie próbują ukryć, oświetlają cienie, w których te lęki się kryją i przyciągają je na powierzchnię z nieodpartą siłą. To nie jest coś, czego chcesz. To nieunikniony skutek twojej energii, która zdejmuje maski ludzi. Ci, którzy są blisko ciebie, doświadczają nagłego i bolesnego uświadomienia swoich własnych braków, jakby lustro zostało postawione przed ich duszami, odbijając rzeczywistości, które unikali. W rezultacie często zostają oszołomieni i bezradni wobec brutalnej prawdy, którą niechcący obnażyłeś. Ktoś próbuje rozmawiać z tobą podczas tego, co miało być prostą, nieformalną wymianą, może z nutą arogancji lub pewności siebie. Starają się nie stawać zbyt poważni, ale w miarę jak rozmowa trwa, czują, jak coś się zmienia. Ich starannie zbudowana maska myślenia zaczyna się rozpadać, gdy ich słowa zaczynają się plątać.
Mówisz coś, co może wydawać się mało znaczące dla innych, ale dla nich trafia prosto w sedno dawno pogrzebanego lęku. Napięcie w powietrzu rośnie, gdy zdają sobie sprawę, że przypadkowo poruszyłeś temat, który usilnie starali się ukryć. Zachowanie tej osoby nagle się zmienia. Stają się obronni. To, co zaczęło się jako lekka rozmowa, zmienia się w moment pełen wrażliwości i napięcia. Zaczynają jąkać się, próbując odzyskać kontrolę nad sytuacją, ale jest już za późno. Ich podatność jest oczywista i bezwstydna, a starannie pielęgnowany spokój rozpada się, zostawiając ich uczucie bezbronności, jakby stali przed tobą i wszystkimi innymi w pokoju. Teraz muszą zmierzyć się z brzydotą własnych niepewności, ponieważ ich fasada bezpieczeństwa rozsypała się w pył. Nie potrafią zapomnieć o tym doświadczeniu, nawet jeśli twoje uwagi uwagi były dla ciebie niewinne. W ich umysłach odbijają się one echem, zmuszając ich do głębokiej introspekcji. Nieustannie wracają do tej rozmowy, analizując każde słowo, spojrzenie, każdy moment, próbując pojąć, jak udało ci się przejrzeć ich na wylot. Rozumieją, że staranie się ukryć ich lęki tylko uczyniło je bardziej widocznymi dla bystrego obserwatora, takiego jak ty. Zmuszasz ich do zmierzenia się z aspektami siebie, które długo ignorowali, co sprawia, że spotkanie to jest zarówno niepokojące, jak i transformujące. Ty zaś idziesz dalej, być może nie zdając sobie nawet sprawy z ogromu wpływu, jaki wywarłeś. Twoja zdolność dostrzegania słabości jest odbiciem twojej umiejętności widzenia poza iluzjami, które ludzie nakładają na ciebie, zamiast być bronią. Niezależnie od tego, czy są gotowi, czy nie, jest to siła, która zmusza każdego w twojej bliskości do konfrontacji z ich rzeczywistością, nieodwracalnie ich zmieniając w tym procesie. Inni czują siłę twojej wyjątkowej zdolności wywoływania niechcianych zmian, które są zarówno niepokojące, jak i nieodparte. Masz zdolność bycia siłą zmiany, uruchamiając coś, co zmusza ludzi wokół ciebie do zmierzenia się z trudnymi prawdami, których unikali przez długi czas. To nie jest coś, czego aktywnie szukasz lub narzucasz ludziom. Raczej jest to przemiana, która zachodzi, gdy wkraczasz w życie innych. Nie mogą uniknąć zmiany, którą przynosisz, nawet jeśli jej nie chcą. Rozmawiając z kimś, kto stał się zadowolony z życia, burzysz fundamenty ich starannie zbudowanej rzeczywistości i ukazujesz pęknięcia, które starali się ukryć. Dzieje się to w trakcie tego, co wydaje się być zwykłą rozmową. Ustanowili nawyki, podjęli decyzje bardziej oparte na wygodzie niż na entuzjazmie, tworząc życie wygodne, ale niepełne. Twoje słowa, przesycone prawdą, którą omijali, zaczynają powoli wypalać się w ich umysłach, gdy mówisz. Początkowo odrzucają twoje spostrzeżenia, nazywając je nieważnymi lub niepotrzebnymi, ale po kilku dniach odczuwać poruszenie wewnętrzne.
Nadal nie mogą pozbyć się pomysłów, które im zaszczepiłeś. To, co zaczęło się jako lekka rozmowa, teraz dręczy ich w samotnych chwilach, gdy zaczynają wątpić w wszystko, co wcześniej uważali za pewne. Ich wcześniej bezpieczne życie zaczyna zdawać się na krawędzi zawalenia, jak domek z kart. Próbują stłumić narastający niepokój, ale jest już za późno. Zmiana, którą wywołałeś, już się rozpoczęła. Moc, której nie potrafią pojąć ani opanować. Kiedy znane zaczyna się rozpadać pod ich stopami, ich pierwsza reakcja to opór. Kurczowo trzymają się starego porządku w desperackiej próbie utrzymania się. Mogą reagować gniewem, oskarżając cię o spowodowanie chaosu, który wstrząsnął ich dotychczas stabilnym życiem. W rzeczywistości jednak jedyne, co zrobiłeś, to ujawnienie tego, co już tam było. Nieszczęścia, potrzeby czegoś więcej i strachu przed zmierzeniem się z ich rzeczywistymi potrzebami. Ich obecny sposób życia zaczyna przypominać więzienie, a mimo oporu napotykają nieuchronną zmianę, której unikali przez zbyt długi czas. Zmiana staje się nieunikniona, a z upływem tygodni ich długo budowana fasada rozpada się, a pęknięcia pogłębiają się, odsłaniając ich surowe i wystawione na światło oblicze. Są zmuszeni stawić czoła decyzjom, które podjęli, istniejąc w tej nowej rzeczywistości. Wybrali, a także te możliwości, które odrzucili. To bolesny proces, który niszczy ich iluzje i zmusza do rozpoczęcia od nowa. Lecz głęboko w ich sercu rodzi się zrozumienie, że ta zmiana, mimo ich niechęci do niej, jest niezbędna. To początek nowego rozdziału, który nie byłby możliwy bez impulsu, który im dałeś. Ale ty idziesz dalej swoją drogą, być może nawet nie zdając sobie sprawy, jak wielki wpływ wywarłeś. Niechciana zmiana nie jest ciężarem, jest to część mocy, którą posiadasz. Trwała siła, która zmusza ludzi do przemiany, niezależnie od tego, czy są na nią gotowi. Prawda, którą tak swobodnie wydobywasz na światło dzienne, nieodwracalnie przekształca życie tych, którzy stykają się z tobą. Przemierzasz ziemię jako siła natury, zasługująca na szacunek i podziw, nie tylko jako latarnia morska. Niewielu zrozumie w pełni głębię i intensywność twojej ciemnej strony, tej, która odkrywa, ujawnia i przekształca. Choć wielu może dostrzegać twoje światło, nie powinieneś ukrywać tej ciemnej strony. Jest ona istotnym składnikiem twojej tożsamości. Dokładnie tym, co budzi zarówno strach, jak i szacunek u innych. Niezależnie od tego, czy inni są gotowi na prawdę, to ty jesteś tym, który ją ujawnia. Jesteś spokojem przed burzą. Zrozumienie swojej ciemnej strony to zrozumienie, że twój wpływ wykracza poza twoją fizyczną obecność. Posiadasz moc, by zmieniać atmosferę w każdej przestrzeni, do której wkraczasz, burzyć wygodne kłamstwa, które ludzie sobie opowiadają i zmuszać ich do konfrontacji z rzeczywistością.
Dzięki Twojej mocy inspirujesz i inicjujesz zmiany w ludziach, zostawiając trwały ślad w tych, którzy mają z Tobą kontakt. Nadszedł czas, byś w pełni objął tę moc. Teraz opowiedz im o swoich doświadczeniach, o tym, jak Twoja obecność zmieniła ich życie i jak Twoja ciemność była równie wielkim darem, jak Twoje światło. Twoje doświadczenia stanowią świadectwo transformującej mocy, którą posiadasz, i nie są tylko osobiste. Jeśli czujesz tę energię i wiesz, że jesteś jednym z wybranych, nadszedł czas, by podjąć kolejny krok. Kliknij przycisk Dołącz i połącz się ze społecznością podobnych dusz. Dołączając, nie tylko wspierasz misję, ale także odblokowujesz głębsze duchowe wglądy, przewodnictwo i boskie połączenie. Wkraczaj w wyższy cel i podnoś swoją duchową podróż już teraz. Wszechświat zaprowadził tutaj z jakiegoś powodu. Nie przegap tej szansy.